Witajcie, witajcie bardzo serdecznie. Witam Was w kolejnym raporcie wojennym. Wojna na Ukrainie. Dzisiaj to, co wydarzyło się pomiędzy dwudziestym trzecim października a dwudziestym szóstym października i serdecznie zapraszam do raportu. Jesteśmy na mapie Ukrainy. Oczywiście dalsze informacje na temat bombardowania Ukrainy, infrastruktury krytycznej i cywilnej. Oczywiście pojawiały się informacje i pojawiają się informacje o atakach. One nie są już tak intensywne, jak były wcześniej. Jeżeli chodzi o Ukrainę i miasta Ukrainy, mamy informacje o atakach za pomocą pocisków manewrujących, skrzydlatych, jak to ładnie określają, oczywiście dronów produkcji irańskiej. Informacja z dnia dwudziestego piątego października, w sumie po późno wieczorem się pojawiła, że zginął pułkownik i generał irański, który, którzy odpowiadali za transfer. Oczywiście wcześniej pojawiła się informacja, że dziesięciu instruktorów irańskich na Krymie zostało zabitych w wyniku, właśnie, w wyniku czego. Była to grupa, która szkoliła czy pomagała Rosjanom w szkoleniu wykorzystaniem dronów. Ta grupa zginęła, odpowiadali za transfer dronów do Rosji. Bardzo ciekawe, oczywiście i dość nietypowe i w sumie można byłoby tutaj doszukiwać się różnych, różnych teorii, ale no, zostawimy to potomnym. Mam nadzieję, że kiedyś się wyda, kto stał za, za tym. Może sami Irańczycy, ciężko powiedzieć. Słuchajcie, przejdźmy sobie na odcinek rzeki Oskił. Na odcinku rzeki Oskił mamy informacje o walkach, zaciętych walkach. Oczywiście mm, ciężko jest dzisiaj potwierdzić, jak linia, jak linia frontu nam tutaj przebiega. Mamy oczywiście, obiecałem, że powiększę pierwsze tą rzecz. Mm, może zrobimy tak. Oczywiście mamy informacje o walkach na linii, na linii frontu w rejonie Swatowa, na północ i południe od Swatowa, szczególnie bardzo ważnych dróg.
które mają kluczowe znaczenie dla Rosji. Oczywiście mówimy tutaj o drogach R sześćdziesiąt sześć i R zero siedem. Obie mają bardzo ważne znaczenie dla logistyki i dla planów obronnych wojsk rosyjskich. Oczywiście mamy tutaj informacje o atakach ukraińskich. Informacje, jak ostatnio mówiłem, ciężko zweryfikować, jest ich mało. One się pojawiają, tak jak dzisiaj na przykład pojawiły się informacje o zdobyciu kolejnych miejscowości, które zostały zdobyte już prawie dwa tygodnie wcześniej, ale dzisiaj nastąpiło potwierdzenie tego przez dowództwo ukraińskie, więc jak widzicie, o duże opóźnienia. Dlaczego tak jest? Może chcą mieć pewność, że faktycznie są w stanie to utrzymać, są w stanie to zabezpieczyć. Na ten moment wiemy, że walki ciężkie w rejonie na południe i północ od Swatowa. Wojska ukraińskie tutaj przy dość mocnym wsparciu artylerii pomalutku, pomalutku wgryzają się w linię obrony na wzgórzach. Ten opór tutaj rosyjski na wzgórzach jest dość mocny. Dzisiaj była informacja o zajęciu bardzo ważnej małej miejscowości, która się nazywa Popiwka. Ona jest niedaleko Swatowa. Dzisiaj o, też informacja o prawdopodobnym wzięciu, i nie ma jeszcze potwierdzenia wizualnego, miejscowości Neżurne. To już jest bardzo blisko Swatowa. Wojska ukraińskie naprawdę są już blisko tej miejscowości. Próbują się tutaj włamać od południa i prawdopodobnie od północy z rejonu Niżnej Duwanki. Natomiast nie ma jako tako wizualnych potwierdzeń. Te walki tutaj są. Swatowe było ostrzeliwane za pomocą Himarsów. Jest tutaj naprawdę dość duże wsparcie wojsk ukraińskich, którzy korzystają ze wsparcia artyleryjskiego. Oczywiście mamy też na południe od, od Swatowe mamy ataki i kontrataki ukraińskie. Oczywiście ataki rosyjskie, kontrataki ukraińskie, zaciekłe walki, które się tutaj toczą. Naprawdę strona rosyjska próbuje wyrzucić wojska ukraińskie za rzekę Żerebiec. Nie udało im się, mimo że miały, miały tutaj dość chwilowe powodzenia, gdyż udało im się zdobyć Makijewkę, Newskie, Karmazyniwkę, Nowosadowe. Jednak kontratak ukraiński spowodował, że utracili wszystkie i jeszcze, aby było tego mało, udało się zdobyć stronie ukraińskiej miasto Żariwkę, więc tutaj nie dość, że odbili Utracone wcześniej pozycje udało im się powiększyć i zbliżyć ponownie do, do, do bardzo ważnej drogi P sześćdziesiąt sześć. Oczywiście walki tutaj nie ustają. Jeżeli uda się stronie ukraińskiej przełamać te rosyjskie pozycje na wzgórzach i wyjść na rzekę Krasną, która nie jest aż taką barierą, która mogłaby zatrzymać, no to strona rosyjska będzie miała dylemat z utrzymaniem nie tylko Swatowe, ale i Kremiennej i będzie musiała prawdopodobnie wycofywać się dalej na pseudo linię Wagnera budowaną, ale oczywiście do tego jeszcze daleko. Podejrzewam, że no, będą się bronić Rosjanie nawet po utracie linii wzgórz, linii rzeki Krasna. Raczej się nie wycofają tak łatwo. Natomiast, tak jak mówię, te walki są, te walki są ciężkie i informacje o tych walkach naprawdę są, one są, ale generalnie brakuje takich potwierdzeń, jak wcześniej było. Po drugie, te informacje przychodzą bardzo rzadko i jest ich mniej, ale to nie znaczy, że nic się nie dzieje, bo dzieje się całkiem sporo, ale jest naprawdę coraz większa, że tak powiem, cisza, która tutaj, która strona ukraińska i no w sumie i rosyjska utrzymują. Także ciężko, ciężko o pełną weryfikację, jeżeli chodzi o, o to, co dzieje się na froncie. Wróćmy na mapę Ukrainy. Przejdźmy sobie na odcinek siewiersko-bachmucki. Jesteśmy na odcinku siewiersko-bachmuckim. Przejdźmy oczywiście od północy. Były ataki w kierunku Biłohoriwki wykonywane przez wojska rosyjskie. Zostały te ataki odparte. Za to strona ukraińska zdobyła miejscowość Zołotojiwka i zbliżyła się na odległość około dziesięciu kilometrów do Lisiczańska, więc tutaj mamy pewne włamanie, a żeby było ciekawiej, potwierdzili to sami blogerzy rosyjscy, mili blogerzy, którzy poinformowali o zdobyciu przez stronę ukraińską skrzyżowania pomiędzy Wierchokamianką a Berestowe i Mikołajiwką, więc tutaj mamy jakby drugie uderzenie w kierunku wschodnim, przecięcie drogi, uzyskanie, po, znaczy uzyskanie, zdobycie skrzyżowania dość ważnego. No i teraz pytanie, czy będziemy chcieli nacierać dalej na wschód? Jaki jest cel w ogóle tych uderzeń tutaj mm, ukraińskich? Czy spodziewamy się tutaj ataku na Lisiczańsk?
Bardzo ciekawe by to było, tym bardziej, że Rosjanie mają duże problemy z utrzymaniem teraz pozycji, tym bardziej, że no, na południe w rejonie Sołedar-Bachmuckie, oczywiście tutaj Rosjanie w wyniku kontruderzenia, kontruderzenia ukraińskiego ponieśli straty. Oczywiście Ukraińcy też ponieśli straty dość, dość duże w wyniku tego uderzenia, ale to przejdziemy sobie za chwilkę właśnie na tą mapę Bachmutu. Otóż to, jesteśmy na właśnie mapie Bachmutu i słuchajcie, specjalnie pozostawiłem te wojska bez rosyjskie, bez potencjalnych czy obszarowych ustawień, dlatego że brakuje pełnych informacji na temat, co się wydarzyło w rejonie Bachmutu. Wiemy, że ukraińskie dowództwo wykonało tutaj przeciwuderzenie mające na celu poprawę położenia w rejonie Bachmutu, zabezpieczenia samego Bachmutu i utworzenia nowych pozycji obronnych. Dlatego, że no, walki tutaj były zaciekłe przez dwa miesiące. Głównie siły Wagnera wspomagane przez oddziały desantników z trzydziestej pierwszej Samodzielnej Brygady Powietrzno-Desantowej Gwardii oraz jednostek ługańskich próbowały tutaj nacierać, zbliżały się do Bachmutu, rozpoczęły się nawet walki o Bachmut i nagle wyszło uderzenie, jak to ładnie było powiedziane u kapitana, było to wykonane całkiem inną metodą, bez y, uderzenia artyleryjskiego, po cichu. Oczywiście to uderzenie artyleryjskie nastąpiło, gdy wojska były już na prawie rosyjskich pozycjach w odległości pięćdziesięciu do stu metrów, ale do czego zmierzam? Zmierzam do tego, że mieliśmy te informacje oczywiście o ataku, o przeciwuderzeniu wykonywanych szczególnie przez dziewięćdziesiątą trzecią, która tutaj odegrała jak zwykle bardzo dużą rolę. No, jest to brygada naprawdę z bogatym już doświadczeniem, można śmiało powiedzieć, że elitarna i wyróżniona przez samego prezydenta Zełenskiego, więc mamy tutaj naprawdę elitarne jednostki, mamy świeżą sto dziesiątą, oczywiście mocno zmęczoną i zużytą pięćdziesiątą ósmą i elementy trzydziestej brygady. Oczywiście na tyłach jest, znajdowała się sześćdziesiąta druga rezerwowa brygada zmechanizowana. Wiemy, że ona już jest teraz na linii. Część jednostek tutaj z tego przeciwuderzenia została wyciągnięta. Jednostki sześćdziesiątej drugiej prawdopodobnie przejęły odcinek obrony. Natomiast jeżeli chodzi o zakres tego uderzenia, wiemy na pewno, że strona ukraińska poprawiła pozycję w rejonie Bachmutu. Mówi się o wysypisku śmieci. Mówimy tutaj o rejonie Opytnych, Zajcewe, Wesoła Dołyna. Mówi się też o podejściu i ustawieniu linii na, na potoku czy rzeczce na granicy z Pokrowskim. Bardzo możliwe, ale brakuje konkretnych materiałów, brakuje mi konkretnych danych, dlatego nie zaznaczyłem, nie przesunąłem tej linii, linii obrony wojsk ukraińskich, nie wycofałem rosyjskich. Zaznaczyłem wam takim pomarańczowym, żółto-pomarańczowym, oczywiście na czerwonym to będzie takie pomarańczowe. O jakim zakresie mówimy, o czym dokładnie mówimy, mniej więcej jak ta linia powinna tutaj wyglądać. Czy taka jest prawda? Sprawdziłem dziesięć różnych map i żadna na razie nie ma tego, co udało się stronie ukraińskiej osiągnąć. Nie wiem, czy one zostały, zostały już zweryfikowane, czy nie zostały zweryfikowane. Natomiast wiem, że są, że jest tu przesunięcie linii frontu. Na razie nie ma tej linii frontu przesuniętej na mapach innych osintowców, więc czekam, czekam. Oczywiście zostawiam teoretycznie po staremu, ale zostawiam też obszar, żebyśmy wiedzieli, o jakich rzeczach mówimy, o jakim zakresie tego przeciwuderzenia mówimy, a mówimy tutaj o dość dużym, bo w sumie możli-, możliwe, że nawet do dziesięciu kilometrów przesunięcie, dobrze mówię, dziesięć kilometrów, pięć kilometrów, no może być dziesięć kilometrów w zależności z jakiego punktu, od ilu. Możemy przyjąć, że od dwóch do dziesięciu, dwunastu kilometrów, w zależności z którego punktu. Słuchajcie, i tyle by było na tym odcinku. Jestem ciekawy, co dalej, czy będzie to miało jakieś większe obszar działania, czy się powiększy, czy będą dalsze próby, bo z tego co wiemy, to wojska ukraińskie po dotarciu do tej linii obrony, którą tutaj narysowałem na pomarańczowo, oczywiście przeszły do obrony, rozpoczęły budowę linii obronnych, więc mówimy o lokalnym przeciwuderzeniu, które zakończyło się sukcesem strony ukraińskiej. Przejdźmy sobie na mapę Ukrainy. Przejdźmy sobie teraz na odcinek na linię A T O. Na odcinku linii A T O mamy przegrupowanie, ciąg, przegrupowania ciąg dalszy. Oczywiście, oczywiście cała, cała pozycja była ostrzeliwana przez wojska rosyjskie. Były też wykonywane ataki na tej linii A T O. One nie są już tak intensywne jak były, ale nadal są. Mamy przegrupowanie. W tym rejonie znalazły się jednostki siedemdziesiątej dziewiątej Brygady Desantowej. Oczywiście siedemdziesiąta druga także została tutaj przesunięta na południe, przejęła rejon Nowomichaiwki, natomiast jednostki desantowe siedemdziesiątej dziewiątej przejęły rejon Krasnochoriwki, Marinki, Pobiedy.
Więc cały czas mamy tutaj rotację. Te jednostki przeszły na teren umocniony, mogą w pewnym sensie odpocząć, walczą na terenie umocnionym, o oparciu o umocnienia stałe, więc tutaj czy to będzie taki rejon? Myślę, że to jest na razie taki rejon przejściowy. Oczywiście to nie znaczy, że one przyszły tu odpoczywać, one będą walczyć i bronić tego terenu. Natomiast wiemy, że te jednostki znalazły się w tym rejonie. Jeżeli chodzi o ataki w tym rejonie, mamy ataki na Awdiwkę, Opytne, Pierwomajskie, Newskie, Krasn-, Marinkę, przepraszam, Pobiedę oraz Nowomichaiwkę. Wszystkie te ataki zostały przez stronę ukraińską odparte. Żaden atak nie zakończył się tutaj sukcesem. Przejdźmy na mapę Ukrainy i przejdźmy sobie od razu na odcinek zaporowski. Na odcinku zaporowskim mamy tutaj informację o ostrzale strony, ostrzale oczywiście artyleryjskim z obu stron, i strony rosyjskiej, i ukraińskiej. I trwają przegrupowania po stronie ukraińskiej. Pojawiło się szereg nowych jednostek, które po części wzmocniły ten front, po części zagęściły, jak widać pojawiły się elementy tutaj dwóch brygad obrony terytorialnej, sto drugiej oraz sto dziesiątej. Oczywiście to są informacje, o których wiemy. Nie wiemy jeszcze o innych. Wiemy, że trwały tutaj walki odnośnie poprawy sytuacji czy rozpoznania pozycji rosyjskich. Oczywiście atakach w rejonie Melitopola. W Melitopolu doszło do wybuchu samochodu, w którym oczywiście rannych zostało pięć osób. Prawdopodobnie samym celem był Jewgenij Balicki, wyznaczony przez okupantów na, na gubernatora. Oczywiście nie wiemy z jakim skutkiem. Natomiast y, była też informacja, że troszeczkę ucichły tutaj działania w tym rejonie, działania jednostek specjalnych, partyzanckich, więc y, czyżby to były jakieś przygotowania do ataków? Y, mogłoby to świadczyć o pojawieniu się większej ilości związków taktycznych na tym odcinku. Oczywiście mówimy tutaj o tym rejonie, o którym mówimy cały czas, że prawdopodobnie to ten rejon właśnie pomiędzy Połochny, Wasylijewką a Melitopolem, tym trójkątem, miałoby dojść do generalnego uderzenia wojsk ukraińskich. Natomiast ja u kapitana Lisowskiego sugeruję, że może być to uderzenie w kierunku Mariupola, z tym, że pierwszym celem będzie zajęcie Wołnowachy. Dlaczego? Dlatego, że Wołnowacha jest kluczem do zaopatrywania wojsk rosyjskich w Zaporożu oraz na Chersoniu, dlatego że wiemy o uszkodzeniach mostu krymskiego, wiemy, że te uszkodzenia są drogowe, są też uszkodzenia kolejowe, które mocno tutaj utrudniają życie. Rosjanie są zmuszeni do transportowania znowu zapasów drogą morską. Oczywiście jest to też uciążliwe i trwa znacznie dłużej. Natomiast wyłączenie Wołnowachy czy zajęcie tego rejonu Wołnowachy całkowicie odcięłoby jedyną nitkę kolejową, która tutaj idzie na Zaporoże i właśnie kluczem jest Wołnowacha. Wojska ukraińskie uderzyłyby i pierwszym celem byłoby zajęcie Wołnowachy i udałoby się osiągnąć chociaż tyle, no byłby to sukces połowiczny oczywiście, ale byłby to dość duży sukces taktyczny i w zasięgu operacyjnym nawet mógłby mieć odzwierciedlenie. Oczywiście nie będziemy tutaj mówić o samym Mariupolu, bo no, mamy tu uderzenie na bardzo dużą głębokość, więc e, oczywiście nie mówię, że wojska ukraińskie nie są w stanie tego dokonać. Pokazały, że są w stanie to dokonać, choćby ofensywą w obwodzie charkowskim, więc e, i uderzenie na Łymań, gdzie no bez przerwy te wojska poszły dalej za ciosem, chociaż tutaj no pytanie, czy dałoby się to zrobić. Myślę, że tak, ale no jaki cel ma tutaj sztab ukraiński, ciężko określić. Zobaczymy, jak się będzie to dalej toczyło. Przejdźmy sobie na mapę Ukrainy i z mapy Ukrainy przejdźmy sobie na odcinek chersoński, odcinek ostatni. A na odcinku chersońskim oczywiście mamy odcinek w rejonie Nowej Kachówki. Mamy tutaj naprawdę sporo ciekawostek. Jedni mówią o uderzeniach ukraińskich, które stopniowo, stopniowo tutaj wypierają wojska rosyjskie z pozycji. Dzisiaj dwudziestego szóstego, jak nagrywam, była informacja, że wojska ukraińskie są w granicach dwudziestu kilometrów Beresławia, więc na razie nie zmieniam mapy, bo nie ma żadnych potwierdzeń tego. Ja wiem, że te informacje spływają, te informacje jakieś są, ale przede wszystkim jest to, że to nie jest taka cisza, choćby nawet była wielka cisza, to nie znaczy, że nic się nie dzieje. Dzieje się, na pewno się dzieje sporo, o których rzeczach do końca nie wiemy. Wiemy, że no, walczą tutaj i strona rosyjska, i strona ukraińska i nie ma mowy o żadnym wycofaniu się przyczółka chersońskiego wojsk, wojsk rosyjskich. One tutaj bronią, potwierdzają to inne osoby. Już nie będę mówił, że też i Major Fisher pisze o tym, że bardzo dobrze, że oni tutaj zostają. To są uwiązane wojska, które najlepsze wojska, jakie Federacja Rosyjska posiada na tej wojnie. Większość W D W, jakie jeszcze ma, więc tutaj naprawdę jest naprawdę dobrze. Mamy informację oczywiście o ataku na bazę z kadyrowcami, ostrzelana za pomocą pocisków HIMARS, pocisków z HIMARSów oczywiście. Mamy informację o atakach na Nową Kachówkę.
Kachówkę. Mamy tutaj informację o Beresławiu, też ostrzelana została. Oraz mamy też informację o tym, że ciężkie walki na linii Bruskińskie, Bereziok, Czerwony Jar, Miłowe. Oczywiście te walki cały czas są. Przejdźmy sobie na drugi odcinek frontu. Mamy informację o ataku na lotnisko w Czarnobajewce. Bardzo mocny atak. Oczywiście jak zwykle Rosjanie tam oczywiście byli i znowu ponieśli straty. Oczywiście nie wiemy, jakie konkretnie te straty ponieśli, ale mamy taką informację, że te straty zadano. Jeżeli chodzi oczywiście no, dodatkowe informacje, mamy informację o strzale w rejonie Antonowskiego Mostu. Mamy też informację o atakach na przeprawy pontonowe przez Dniepr. Oczywiście te próby cały czas są, te zaopatrzenie oczywiście w jakimś stopniu dociera do tych wojsk walczących, ale nie są to ilości, które naprawdę byłyby wystarczające. Rosjanie potwierdzają, że mają duże problemy z zaopatrzeniem dla tych wojsk. Oczywiście ja jestem zadowolony z tego, że mają problemy i bardzo dobrze. Oczywiście ostatnia informacja z tego rejonu to mamy zamach na jednego z kolaborantów w Chersoniu. Nie wiemy do końca, jaki był efekt końcowy tego zamachu. A z informacji dodatkowych po wizycie w Kijowie Niemcy postanowili przekazać Ukrainie dwa nowe Marsy, dwa pojazdy HIMARS, oczywiście o, niemieckie to Marsy, oraz cztery armatohaubice P Z H dwa tysiące. Dodatkowo trzydzieści pojazdów pancernych zadeklarowała Australia. Mamy też informację o przesłaniu dalszej ilości amunicji, szczególnie do armat kalibru sto pięćdziesiąt pięć milimetrów, które Ukraina potwierdziła, że przyjmie każdą ilość i prosi o więcej. Docelowo armat tego kalibru, armat, armatohaubic tego kalibru zapotrzebowanie jest na ponad tysiąc. Oczywiście wiemy, że na tej linii frontu aż tego tyle nie ma. Słuchajcie, tyle z tego odcinka. Mamy tutaj, coś się dzieje ewidentnie. Mam nadzieję, że z biegiem czasu, z biegiem dni będzie coraz bardziej wyjaśniająca się sytuacja z tego rejonów, tych rejonów, o których mówimy. Także bardzo Was pozdrawiam i zapraszam w niedzielę. Trzymajcie się, cześć.